Witam Was, kochani, szanowni, 12 marca w środę. 12 marca w środę. I cóż, spójrzmy na energetykę dnia. Ewidentnie czasami nasz cały świat, kiedy my wstrajamy się, myślę, to dotyczy wszystkich ludzi, nas w różnych sprawach, ale i też zwłaszcza tarocistów, kiedy właśnie taki przykład, kiedy czytamy w danym momencie tak zwane karty, trzeba zaobserwować ten klimat i tą energię. I powiem Wam, że myślę, ponieważ wiecie już, że muszę wcześniej troszeczkę nagrać tak jakby te filmiki, chcę, żeby one się odróżniały, więc zmieniam <laughs> odzież wierzchnią. A mam dużo. A o tym też Wam kiedyś po prostu tak zwanie opowiem, bo kiedyś ktoś mnie pytał tak zwanie na to, czy ja szybko farbuję pewne rzeczy. Natomiast na ten moment chcę Wam powiedzieć właśnie to i przed chwilą myślę sobie, aha, dobrze, włożę tutaj tak jakby tą koszulkę, to taka ma być domowa. W każdym bądź razie i myślę sobie, o, poprawię może usta tak bardziej wyraziste, nie będę taka blada, ale od razu pojawia się myśl i często my takie myśli tak jakby odpychamy od siebie, tak? I myślę sobie, Boże, co to jest, tak? Czemu ja o tym myślę w ogóle robiąc to? A właśnie to są te myśli, które my odpychamy i myślę sobie, przecież jasne, że zaraz pewnie wymaluję usta na kolor i zaraz upackam się zdejmując tak jakby tą koszulkę. Myślę się, o nie, nie. I myślę sobie, o to pewnie taka dynamika tego dnia będzie, tak? Czyli 12 marca, środa, więc uważajcie, żeby się przysłowiowo nie upaćkać czymś i mieć takie po prostu jakby baczenie, że przy okazji coś niechcąco można właśnie, no właśnie. No i cóż, ale oglądajmy, nie przeciągajmy. Dzięki Bogu, czym więcej tak zwanie robię, tym staram się coraz po prostu tak zwanie krócej. 12 marzec, środa, energia dzisiejszego dnia. Giermek mieczowy. Giermek mieczowy. Dobrze. Energia, która będzie wspierała i uzupełniała tak jakby ten dzień, tak, nas pozytywnie, jest gwiazda. Bożeż, jaka piękna. I energia, która... Czekajcie, jak to jeszcze... O, się okazuje, że te karty są za duże, tak? <laughs> I zobaczmy energię opozycyjną, tak jakby do tego dnia, z czym mamy się liczyć po prostu, czy chcemy, czy nie chcemy. Czwóreczka buławowa. Dlaczego tego doświadczamy? To jest dziewiątka, czy to jest dziesiąteczka buław, kochani moi? I tu dzieje się wszystko, wszystko i nic już, tak? Dobrze, tutaj. Aparat chyba za blisko. Poprawię przy następnym. Dobrze. Kochani moi, szanowni, giermek mieczowy. Giermek mieczowy daje specyficzny klimat, specyficzną aktywność, jeśli chodzi o energię dnia i wszystkie, i wiele spraw. W zależności od tego oczywiście, jak czytamy karty.
Tak jak ja je też czytam, to jest sytuacja wtedy, kiedy jest sytuacja i wszystkie sprawy, które mogą jeszcze dojrzeć, że w tym danym momencie trzeba bardzo mocno uważać, żeby nie trzepnąć gdzieś po prostu jęzorem. To jest taka karta, która bardzo często występuje u tych wszystkich moich znajomych, czy też przyjaciół, czy u przyjaciółki, która ma do czynienia z dziećmi, z młodzieżą, która się uczy, ale która już zna sens działania, już wie, o co po prostu tak zwanie chodzi i czasami właśnie wzbudza sobą różne reakcje tego, do kogo się zwraca, gdzie po prostu tak zwanie idzie, na kogo też trafi, na jakiego specjalistę, czy kogoś, kto ma doradzić, pomóc, postawić diagnozę. To jest bardzo dobry dzień, gdzie szukacie diagnozy, gdzie szukacie jakiegoś rozwiązania, nauki, czasami porady, ale też czasami takiej, kiedy od kogoś coś zależy, czyli wasza postawa, to jak się wytłumaczycie, jak powiecie o swojej tak zwanej wiedzy, czy uświadomicie stan wiedzy jakiejś, czy postrzegania jakiejś sytuacji, bo ona może być też czymś, że powtarzacie coś rutynowo, tak? Albo wiecie, że to zawsze tak bywa w tym miejscu i macie już tą wiedzę, że w tym miejscu ta sytuacja tak się powtarza, albo z racji tych ludzi, tych okoliczności, ona na pewno będzie tak. I teraz tak, część z Was, tak zwanie przy tych wszystkich kartach, tak, zobaczy tak, no tak, to zawsze tak będzie, od razu zastanawia się na nie. A część z Was będzie mówiła ta sytuacja i od razu będziecie się zachowywali, ustawiali, uznawali coś za pewnik albo nie, to te sytuacje, te, z którymi każdy z Was się spotka, a one zapewne będą inne, tylko w tym przybliżamy dla tych, którzy przyjdą w tym klimacie, tak? Natomiast dla części będzie to tak, że tak zwanie, o liczę, będzie dobrze, będzie fajnie, bo zawsze tak jest, bo zawsze, część z tej opcji niepewności, tak? Zawsze będzie tak, zawsze będzie dobrze, już wiem, co będzie i od razu też się nastawia. To jest dzień rewolucji, to jest dzień, gdzie macie po prostu tak zwanie dojrzeć albo coś zaliczyć, już jakieś podsumowanie, wiecie, co macie za sobą i otwarcie na nowe. To też jest tak, że są sytuacje życiowe i część z Was może ich doświadczyć, ludzie, którzy nie chcą, uważają, że tylko tyle od życia chcą, tylko mogą, więc cały świat będzie Wam pokazywał, że możecie więcej. Ta sprawa, ta sytuacja możecie chcieć więcej i ona może przynieść coś więcej. Lepsze rozwiązania, lepsze profity, lepsze bonusy, tak? Lepsze otwarcie, fajniejszą relację, większe zarobki, lepszy zakup i wszystko to, cokolwiek w ciągu dnia może się Wam tutaj po prostu wydarzyć, tak? O. W ogóle 12 marzec to jest tak, 12, 13, 14, to jest 15, czyli to jest klucz wcielenia 15, tak? 12, 13, tak, 15, tak? Ale ta 15 jest specyficznych tak jakby członów związana i ona jest związana z wiedzą, z czymś, co dodaje nam tego wszystkiego, co dobre, co piękne. To jest taki dzień na wszystko, co fajne, tak? I na ulgę i ukojenie. To będzie bardzo dobry dzień, tak? Bo tutaj jest energia takiego bardzo fajnego klimatu, fajnych okoliczności, dających ukojenie. Zwłaszcza dla tych spraw, które jeszcze nie dojrzały do końca. Coś się nie chce wam wyjaśnić, coś nie idzie, wszystko gdzieś ma tylko swoje jakieś zarysy, jest daleko, ale też na wydarzenia, czyli to jest dzień, w którym to, co zrobicie, będzie miało na dość dalekie dla niektórych wydarzenia w przyszłości, więc jest warty dzień na naukę, na kontynuowanie nauki, na zdanie jakichś egzaminów, na niepoddawanie się, kiedy coś wam poszło nie tak, wam czy waszym dzieciom. To jest coś, co jest mobilizacją, zachętą. Dlaczego doświadczacie tego dnia? Po to, żeby to, czego te wszystkie sytuacje mają wam wyjaśnić i pokazać, odkryć pewną tajemnicę albo zasady pewnych działań. Dziesiątka buław mówi lżej, tak? Baba z wozu koniom lżej, czy cokolwiek lżej. My jako ludzie mamy specyficzny sposób przerobienia i doświadczenia tej energii dziesiątki buławowej. Ona mówi o tak słodkim ciężarze, który się zrzuca, że my jak najszybciej bierzemy byle co, jak byle tylko coś się wyjaśniło, byle tylko zeszło. I czasami jesteśmy nadal w tej energii, nawet jak ona ma się już rozejść, rozjaśnić, jesteśmy blisko, to my nadal czujemy tylko ciężar tej sytuacji, zagmatwaność, grzebiemy się też tak jakby w tym zagmatwanym, nie patrząc na nowe możliwości, bo robi się nowe miejsce, że w końcu coś się rozstrzyga. I już wiemy, ja już wiem, że tym nie chcę się zajmować. Ja już wiem, że to i to chcę robić też, tak? Albo słyszycie, kłaniam się pewnej pani, której słusznie z jakichś po prostu tak zwanych powodów i ona sama uznała, że nie, ja nie wezmę tak jakby tej pracy i tam koleżanka, bo ty się tego nie nadajesz, bo tam jest to, to, to i tamto. To jest dzień, kiedy są energie takie, które mówią, zobacz, może ty myślisz, że ty się do tego nie nadajesz. Zawsze przy dziesiątce po prostu tak zwanie buław mówi, że coś w jednym czasie pokazuje ci się, odkrywa, bo otwiera ci jakąś nową perspektywę, taką, którą wydaje się, że ona nie jest dla ciebie. Warto po prostu tego spróbować, bo okazać się może, że całkiem jesteśmy w tym dobrzy. Nieważne o co chodzi. My najpierw zawsze mamy taką tendencję, zanim uczestniczymy w większym wydarzeniu, wypromowanie czy ułożenie w sobie samym takiej energii, jak to powiedzieć, behawioralnej, tak? Najpierw nasze ciało musi pomóc, bo nasze ciało w coś rusza, coś robi i ono musi najpierw też uwolnić, bo coś nas zakodowało, że mamy tylko zakres posuwania się, tak? Tak samo w głowie mamy, to się tak samo dzieje z głową, z naszymi przekonaniami i wyjściem. Nie dać się ukierunkować na coś innego, czyli zawieszamy się na tym w tym temacie, a nie na tym, co jest najważniejsze, tak? O. I trzeba sobie powiedzieć, dobrze, ja widzę, potwierdzone są to, czego ja, tak jak w tym przykładzie, w którym wam kłaniam się Pani pięknie, jesteście wszyscy piękną księgą, Mówi, nie, nie będę w tym, czy to nie jest dla mnie, to się nie da. Ale może ja już wiem, czego się nie da i czy nie da, a teraz mogę zobaczyć, skorzystać, bo mogę zrezygnować, może warto wziąć, zobaczę, na ile ja przesunę granice zrobienia czegoś, co mi się w głowie nie mieści, czego uważam, że się nie nadaje. Dziesiątka buław też to jest taka energia, kochani moi, która w tym dniu będzie popychała Was w przełamaniu swoich granic, do znalezienia swoich słabości, ale też ukrytych swoich słabości. Czyli my coś dla czegoś nie chcemy tak zwanie wyjść, tak? A nie chce mi się iść ubierać w strój na plaży, na tym, bo nisko myślę, że nisko wszyscy będą się gapić tak zwanie na moje fałdy, tak? Bo to nawet coś takiego kiedyś po prostu pokazało, pokazanie się, ujrzenie. To jest teraz czas, gdzie wszyscy szukają odbicia siebie w innych albo tego, czego nie chcą u innych. Ale generalnie jakby tam coś było tak ciekawego dla mnie, to ja sobie to wezmę, ale nie powiem, że to stąd czy stąd tak zwanie wyszło. To jest piękne po prostu tak zwanie energia odkrywania prawdy o nas, o tym, jak funkcjonujemy albo jak coś funkcjonuje. To jest ta wielka opcja, tak jak możliwość i część z Was doświadczy takich sytuacji, gdzie powie, o Boże, dobrze, że ja już wiem, jak to jest. Ja już dobrze, że tam poszłam, tam usłyszałem, usłyszałam, że w tamtym miejscu jest nieciekawie. No i teraz zostawienie tego marginesu, nie przesądzanie do końca od razu, tylko sprawdzenie, wykazanie się, dopytanie, poszukanie rady, poszukanie specjalisty. Gdzieś idziecie, to trzeba wcześniej znaleźć dokumenty. Pamiętajcie, zobaczcie, czy zabraliście dokumenty, czy one są w tej torbie, w tej torebce też, tak? Czy macie coś na potwierdzenie? Albo idziecie, stoi ktoś w kolejce, potem tam pyta się, a dowód? A dowód? A dowód w szafie w domu, tak? To jest wszystko to i trzeba bardzo na to uważać, żeby mieć poświadczenie takie na papierze, na dokumencie, albo jaki wam dokument, czy co jest wam potrzebne, żeby coś uzyskać, albo czymś poświadczyć, tak? Więc zbadajcie tą sytuację. Na pewno piękne sytuacje i wszystko to, z czego właśnie nie macie świadomości, ale nie jest aż tak złożone, że w danym momencie tego nie będzie, czyli jest to fatyga, ale końca świata nie będzie, tak? No chyba, że idziecie do coś ważnego podpisywać, tak? No to wtedy jest cała... A i chcecie, żeby coś szybko się wydarzyło. Ale dla wielu osób będzie to taki moment właśnie, że chce, żeby coś już wydarzyło się, już niech się rozstrzygnie, już chcę mieć święty spokój, już iść tak zwanie do przodu. Ta czwóreczka buław natomiast w opozycji mówi o tym, żeby nie cieszyć się za wcześnie, żeby wiedzieć, że to jest tylko, przepraszam, przynajmniej etap, że jakie są warunki czegoś, że być może w niektórych sprawach w życiu trzeba poczekać i niektóre sprawy odwlec, żeby jeszcze zdać na lepszą ocenę, tak? Żeby poprawiać maturę kilka razy, bo może mi się zmieni kierunek studiów. Też kłaniam się, to są przykłady tak zwanie życia. I ta czwóreczka buława mówi, nasza świadomość i nasza koncepcja życia jest otwarta, że my jeszcze żyjemy w takich czasach, że jest to i to. To jest też ta karta, która w tym kontekście tutaj może powiedzieć o takiej sytuacji z przeszłości. Wy musicie zobaczyć ten wzór, który ja Wam podaję w Waszych sytuacjach życiowych. Na przykład kiedy zmusiliśmy syna niestety, żeby zrobił prawo jazdy, a syn nie chciał robić tego prawo jazdy, tak? Mówi, co za ludzie, on miał inne po prostu potrzeby, bardziej informatyczne. Mówi, bo on za niedługo zmienią się przepisy I będzie trzeba, i też ludzie zdają, też da się żyć, tak? Że zmienią się przepisy na prawo jazdy, tak? To była wtedy ta duża zmiana. To mówi, że dzieje się coś przy dużej zmiany. Zrób coś zawczasu, albo nie rób tego, bo to się zmieni. Tylko w różnych sytuacjach życiowych wy sami będziecie musieli, a ten dzień z całym sercem, swoją całą duszą, intensywnością, naiwnością, krnąbrnością, zawikłaniem samych siebie przez giermuś mieczy, no to to są uczniowie, którzy wysypują się przed nauczycielem, tak zwanie, z tym problemem, żeby chcieli nieraz zobaczyć i uwierzyć w gruszki na wierzbie. Ale jeżeli w odpowiedni sposób, na odpowiednim poziomie intencji się to zrobi, to ten nauczyciel uwierzy, że te gruszki na wierzbie są. On pomoże, on wesprze, on da jeszcze jedną szansę. I to jest właśnie ten dzień, który będzie dawał nam szansę, który będzie odkrywał przed nami wszystko to, jakby ktoś was tłumaczył wam, macie pieniążki, macie coś, to zainwestujcie w giełdę, chociaż ja do tego nie namawiam, bo to zupełnie nie do tego, tylko najbardziej wyrazisty jest przykład, bo to mówi, nie graj, nie działa jeszcze, tylko dowiedz się, jak to działa. Urealnij się w tym. Poniekąd te karty trochę mówią, nie ufaj, uważaj, komu ufasz, czy to jest rzeczywisty specjalista, czy udajesz się do specjalisty, tak? Jakie kto ma też nastawienie do Was, tak? W ogóle mam wrażenie, że ten cały miesiąc będzie taki, gdzie w zależności pewne sprawy załatwiamy, układamy w zależności od tego, na kogo się natkniemy. Z kim, nieważne, czy coś oglądacie, czy coś, z kim i na kogo się natkniecie, to to jest ten klucz pomocnych ludzi, jeśli chodzi o... To jest taka strefa bardzo aktywna w Feng Shui. I też zapomniałam Wam powiedzieć, jest taka, znalazłam panią, taki piękny, kolorowy ptak, to też jest chyba wróżka, tarocistka, ale ona się wszystkim tym, co z tej chińskiej strony zajmuje, tak? Ale zapomniałam, jak się kanał nazywa i ta pani to tym bardziej nie pamiętam, bo to może widziałam dwa razy. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne i że będziecie umieli też tak przełożyć to na Waszą codzienność.